200 kalorii z łososia, 200 kalorii z dorsza, 200 kalorii z antrykotu, 200 kalorii z polędwicy, 200 kalorii z udka z kurczaka, 200 kalorii z piersi kurczaka, 200 kalorii z jogurtu greckiego, 200 kalorii z beztłuszczowego jogurtu greckiego. Wszystkie te produkty są zdrowe, wszystkie zawierają białko, ale efekt w diecie zupełnie różny. Dlaczego? Bo chudsze produkty białkowe dają Ci więcej jedzenia, mniej kalorii i dłuższe uczucie sytości. Białko lepiej syci niż tłuszcz i daje więcej wartości odżywczych w każdej kalorii. A gdy nie przeciążysz posiłku tłuszczem z mięsa, zostaje miejsce na naprawdę dobre tłuszcze, takie jak orzechy czy oliwa. Ale to nie znaczy, że tłustsze mięsa są złe. Tłuszcz też jest potrzebny. Daje smak, teksturę i sytość. Łosoś, świetny przykład, jest bogaty w kwasy omega-3 mimo wyższej kaloryczności. Klucz to równowaga. Nie chodzi o unikanie, tylko mądre wybory. Wszystkie te produkty mają miejsce w zdrowej diecie. Tylko trzeba wiedzieć, jak je układać, żeby działały na Twoją korzyść. A jeśli potrzebujesz więcej takich wskazówek, to zaobserwuj profil Norbert Rak.